Freeze! Cześć, witajcie. Zapraszam do kolejnego etapu. Yy, mam nadzieję, że misja będzie szybka, dlatego, że po niej idę na trening, więc musimy się spieszyć szybko. Jakieś 20 minut potrwa. Otwórz swój świat. Ta misja odblokuje pewne elementy zdolności do, do postaci. Dlatego, że nabyłem trochę punktów, których nie mogłem wykorzystać, więc użyłem je na wszystkie podstawowe rzeczy w umiejętnościach, jakie można odblokować. A reszta jest po prostu dostępna po, y, po wykonaniu konkretnych misji bądź w wykonaniu jakichś y, specjalnych zdolności pobocznych dobra spotkałem się z podbojem what bad boy 17 what the fuck man <laughs> behind you Yeah, I told you she's a woman. You don't look seventeen. Do I look like a bad boy? Or you look like a wild card. I hope I don't frighten you. What, do you have a reason to frighten me? Now you're being paranoid. Am I? Someone is fucking with my life. Threatening my family, and at the same moment, the mysterious bad boy wants to meet me, and he is a she. He is a lie. Listen, I need to trust you, Clara. <sighs> I wouldn't trust me if I were you. But here's a reason to listen the text message you sent me, I know where to find him. Yeah, well, we don't need to meet face to face for that. No. We needed a face-to-face -face for this. You wanted that sexist max. You got me in. You should be nicer to me. I'm about to open your world. Yeah. Well, you're not the first woman to promise me that. <laughs> they do all their nasty work through this. And they don't know I have access. Well, you stole it. This is powerful. Just don't be stupid. You screw around and you get people hurt. Worst. Hmm. Well, I don't think you trust me. Give me a reason to trust you. All right. The guy sent the text. How do we find him? We work together. You with everything I just said. Me. Wyglądało trochę jak reklama telefonu komórkowego, nawet niezłe by było. <laughs> to nie jest zabawka, choć <laughs> dosyć ciekawe. co teraz? Trzymano punkt zdolności, jest. Nowe zdolności odblokowane. Mówiłem, że yy, były zablokowane, dlatego że nie wykonałem jeszcze tej misji, czyli otwórz swój świat. Sprawdźmy, ja chciałem się pobawić. Wytwarzanie, nie, jazda tam nie. Hakowanie, hakowanie i walczenie. O, najpierw walczenie, mam pięć, pięć rzeczy. Sprawdźmy, dyskretny sprint. O, to jest dobre. to? Ulepszona koncentracja.

He's found his address through a CTO's office tower. Client services, employees, and executives, things like that. An office tower? We need to find a way into the system. You get me in, I get to his location. I can get into the building where they're most vulnerable. Check out where they take deliveries. Looks like... underground. In the tunnel. I'll start there. Hey, I'm sorry I was... rough before. I know what you were doing. Trying to intimidate me. <laughs> LOL Jakie rozmowy Dobra to jedziemy. To chyba była... W ogóle teraz... Yy, to jest kolejna misja, co nie? Nie, to jest otwórz swój świat. Dobra. To fajnie, że nie było to takie krótkie. No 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 Kamera, kamera, kamerę, kamera Jest Dzień dobry Tu jest pan policjant Tu się zrobi Co on robi? Co za Płaci co miesiąc za ochronę domu Jest to ochroniarzem, najemnikiem jeszcze Płaci Co ty przepychasz samochód?

Przestawmy, przestawmy strażnika. Ale czemu on tu jedzie? Ej, ja mogę teraz z tej strony! Dobry NPC nie jest zły. Tylko mi troszkę przeszkadza. Patrzcie, ja sobie przejdę tędy. Ja się tu. Au, Czemu mnie uderzył? No. ten co? Co on jest obserwowany? Tam jest kamera, O, Ja bym wtedy zamknął te drzwi, albo nie? Jak on jest to pokazany? Ten ziomek. On, that what, that? Dobra, jest po cichu. Nie chciała nic mówić, żeby nie zapeszyć. Dobra. Czy ja mogę go przeciągnąć? Ja bym go przeciągnął sobie. Nie, uciekam. I can... Mówię I can see, a potem. Czym... No! Po czym sam ginie! <śmieniu> Dobra, może nie ginie. Tu jest osłona. Gdzie jest kamera? Tam widziałem kamera. Ona mi złapie tamtą tam, drugą. Tak, o to chodzi. Siemeczka, ziomek. Tam jest kamera. Dobra. O. Ja się tu przyczepia. Dobry pan kierowca śmieciarki. Bardzo dobry. Czy ja mogę też tu wybuchnąć w ogóle? Ja bym drzwi, o właśnie drzwi. Należy do sekty wierzącej w koniec świata. Hmm, ciekawe. Każdy w takim razie należy do sekty. Yy, należy do sekty wierzącej w koniec świata, bo koniec świata kiedyś będzie. Dobra, escape. Find that little shit can't be far. He got a gun. Where is Looks clear. I got nothing. I'll check over there. Jakie głupki są o, podniosę sobie, bo nie mam. Udusiłem go tak, dobra, oj, nie tu. No, no, no. <laughs> eee, szybko zmień broń na tą. No, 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 no. odwróć się. Odwróć się kolejne. Dobrze. Po cichu, go Dobra, jest jeszcze jeden? Tak, ale go dorżniemy. Jen... No dobra, skoro sam chciałeś. No chodź. Miał tyle czasu, żeby mnie dziawnąć, ale dobra Uff, Full focus po prostu O, pełny magazynek Co ten kamera widzi E Żyzed A wysać Czyli ja muszę coś schakować, tak? Dobra, odblokuj. I ja, o co tu chodzi? Aha, jest niebieskie, czyli mogę wchodzić. Tak? Tak. Wow, ej fajne. Muszę to wykorzystać kiedyś w mojej komórce. Ciekawe czy to działa na każdy. Er? Dobra. Dotarłem tu. Aha, musiałem shiftem. Oh. I? The layout shows a wide open indoor plaza. More guards, no doubt. Oh, those hacks I uploaded to your phone? It's a perfect distraction. You can disrupt the equipment of any guard in there. Equipment like what? Anything. Hack their phones, earpieces, explosives. Everything runs off computer chips these days. Okay. Mm -hmm. I'll try it. You scan me the offices? Find me someone with an unsecured laptop. Got one. Rally Coughlin. Oh, oh no. <laughs> He's a security director. Of course he is. Once I hack in you move fast. Track Tracker call and get out. It Won't take long for security to spot the intrusion. Don't worry about me. <smart noise> <smart noise> ja No. no, wychodź. Dobra, nikt się nie skapnął. He, he, he. Tu idzie kolega. Czy ten ma coś? Popie... o, Ten ma kamerę. tutaj też jest kamera. Czy ja coś mogę tu wziąć sobie? Hm... O! E. Nie o to mi chodziło. Weźmy tego znowu. On sobie tu idzie, idzie, i szukamy kamery. O, chyba mam cel. Dobra, ten? No. Ten też może wezwać posiłki. Tamten nie. Który? Nie, tam jest jakiś w ogóle kościół z zewnątrz? O? Nie, kamera. Który ma... najważniejsze rzeczy? Mi potrzebne. O. Dobra, schakuj punkt dostępu. Gdzie jest punkt dostępu? Nagroda za postępy. Dziękuję, gro. Nie gadajcie, że on jest na samej górze. To jak ja mam się dostać teraz na górę? Hop. Hmm. Żeby ci u góry mnie nie zobaczyli. Ten na samym końcu. Hm. No, i teraz mam zagwozdkę. bardzo ciężką. Nie, nie, nie. Dobra, dało się. To wysadzę po prostu. Tak, tak myślę. Żeby się nie wyjawić No nie No i wyszło Wyszło słabo Po prostu Oj, oj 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 Biegnij, biegnij Okej okay. Aha, bo tam je bił dobra Pobiegniemy sobie tu

W sumie to już nie muszę się chować, więc to będzie najlepsza broń maszynowa. Po co koleś podchodziłeś? Po co podchodziłeś? Ale odrzut. Ciężko się trzyma. Dobra. Ale fajne, hej, fajne, ciężko się trzyma, ale jest do opanowania. Coś tam jeszcze zostało, u góry chyba. Jakiś bonzo. No biegniemy po niego. Da da da, -da, -da. Dziękuję, dobranoc. Hehe. <laughs> szybko. Przyszła, szybko poszła. Kamerka, kamerka. W sumie kamera. Nie, kamerami mogłem. Ja bym musiał jakiegoś tego strażnika wziąć. Następnym razem wypróbuję tą technikę na. na strażnika, żeby się włamać. Ale tym razem zrobimy to tak. Uwaga. Teraz jest zagadka. Żeby to poszło tędy żeby to poszło tam dwoma drogami musi przejść tak tak o ale mi daliście. tak jest nie ach bo to musi przejść tak w ten sposób tak tak. Tak, tak, ha. Do męsy, do Męsy z takim człowiekiem. O, cofał. <ścucham> Na razie cofał, co powiedziałem, um. Aha, bo tu musi dojść. Jedną którąś z dróg. Okej. Okay. Więc to nie będzie problemu. Albo i będzie problem, bo musi dołem przejść. A więc, żeby dołem przeszło, to musi być tutaj. Tak. Albo nie. Cofam, znowu. Znany z okrucieństwa wobec zwierząt. A to musimy go zabić. Ja mówię, to nie jest tylko it blocks my entire view just one enormous fucking eyeball oh shit someone's hacked in oh fuck me lock down the building find him now the chinese bodenauka can you track the caller searching now carlis shemal they've got high scans that are hard to shake you need to get out of there which i Jeszcze. Uciekłem. O, wezmę ten samochód, bo jest pusty, nie muszę się z ludzikami cackać, i uciekam. Co, a co wy mi robicie? Zagłuszenie komunikacji. Używaj zagłuszenia, aby wstrzymać wykrywanie przez skanery CTOS. Ale mam Aha, bo ja mam... Wybierz G. O Jezu! Kamero! Policja wszczęła pościg! Pościg, bułgarski pościg Dobra, niech sobie ścigają. <ścoughs> Co ten mini Cooper robi? Ja pierdzielę Diabło ich, dobra O, nie zdążyłem! To był fajny. Dobra, udało się. Tak. A, WLA! Moi drodzy, WLA! Otrzymano punkty zdolności. Czy ktoś zadzwoni do nas z gratulacjami, że prawie nie zniszczyliśmy samochodu? Sądzimy, że zobaczymy moje kolor? Jestem trudna z tym katem i małym. Mam jej pomoc. Jest składnikiem z hotelu na loops. Właśnie. Did we bounce the signal around? I think he wants you to find them. Well, I certainly don't want to disappoint them. Uh-huh. Dzięki za uwagę! Do zobaczenia w następnej misji. Cześć.